Rozdział 16. Pan de Seguier uczuwa gwałtowniejszą niż dawniej potrzebę uderzenia w dzwon. Niepodobna przedstawić wrażenia, jakie wywarły te słowa na Ludwiku XIII. Zaczerwienił się i zbladł. Kardynał zrozumiał, iż za jednym zamachem odzyskał stracone stanowisko. Buckingham w Paryżu? Wykrzyknął. Co on tutaj robił? Spiskował bez wątpienia z wrogami waszej królewskiej mości, z hugonotami i Hiszpanami. Dość tego na Boga! Spiskował przeciw czci mojej z panią de Chevreuse, z panią de Longueville i kondeuszami. O najjaśniejszy panie, co za myśl. Królowa zanadto jest cnotliwa, a nade wszystko przywiązana do waszej królewskiej mości. Słaba jest kobieta, panie kardynale, rzekł król, a o przywiązaniu jej do mnie, o jej miłości wiem dobrze, co myśleć. Bądź co bądź utrzymuję, rzekł kardynał, iż książę de Buckingham przyjechał do Paryża w celach czysto politycznych. A ja pewny jestem, że zupełnie po co innego, panie kardynale, lecz jeżeli winna jest królowa, biada jej. Ostatecznie, jakkolwiek wzdrygam się na myśl o zdradzie podobnej, wasza królewska mość daje mi do myślenia. Pani Delaunay, którą z rozkazu waszej królewskiej mości pytałem kilkakrotnie, mówiła mi dziś rano, iż nocy poprzedniej królowa długo czuwała, dziś płakała bardzo i cały dzień prawie pisała. Do niego z pewnością, do niego, podchwycił król. Kardynale, ja muszę mieć jej listy. Ale jakże je dostać, najjaśniejszy panie? Zdaje mi się, iż ani ja, ani wasza królewska mość nie możemy się podjąć tej sprawy. A jakże poradzono sobie z marszałkową de Ancre? Krzyknął król w najwyższym uniesieniu. Zrewidowano wszystkie jej szafy, a wreszcie i ją samą. Bo była ona tylko marszałkową de Ancre, awanturnicą florencką i nic więcej, gdy dostojna małżonka waszej królewskiej mości jest Anną Austriacką, królową Francji, czyli najpierwszą monarchinią w świecie. Pomimo to występna jest, panie kardynale. Im więcej zapomniała o swoim wysokiem stanowisku, tem niżej upadła. Wreszcie postanowiłem już od dawna położyć kres tym politycznym i miłosnym intrygom. Ma ona także za sobą niejakiego Laporta, którego ja uważam za główną sprężynę w tem wszystkim, podchwycił kardynał. Zgadzasz się więc ze mną, że ona mnie zwodzi? Zagadnął król. Przypuszczam tylko i powtarzam waszej królewskiej mości, że królowa spiskuje przeciw potędze króla swojego, lecz nie mówię, iż przeciw jego czci. A ja ci mówię, panie kardynale, że czyni jedno i drugie. Mówię ci, że królowa nie kocha mnie, że kocha tego bezecnika Buckinghama. Czemu nie kazałeś go uwięzić, kiedy był w Paryżu?
Uwięzić księcia? Pierwszego ministra Karola I niepodobna, taki rozgłos. A gdyby wreszcie podejrzenie waszej królewskiej mości, które za mylne pragnę uważać, miały jaką podstawę, co za skandal straszliwy, przygnębiający. Lecz jeśli narażał się jak włóczęga, jak złodziej, trzeba było... Zaciął się Ludwik XIII przerażony własnymi słowy, a Richelieu nadstawił ucha daremnie wyczekując słowa, które zamarło na ustach królewskich. Trzeba było... Nic, nic, rzekł król. Lecz czy w ciągu pobytu tego w Paryżu nie straciłeś go z oczu? Nie, najjaśniejszy panie. Gdzie mieszkał? Przy ulicy de la Harpe, numer 75. Gdzież to jest? W okolicy Luksemburgu. I pewny jesteś, że królowa nie widziała się z nim? Sądzę, iż królowa nazbyt ceni swoje obowiązki, najjaśniejszy panie. Lecz porozumiewali się piśmiennie, panie kardynale. Do niego to cały dzień pisała królowa. Kardynale, ja muszę mieć te listy. A jednak, najjaśniejszy panie, mości książę, niech się co chce stanie, żądam ich. Pozwolę sobie jednak zwrócić uwagę waszej królewskiej mości. Czyż i ty nie zdradzasz mnie także, panie kardynale, sprzeciwiając się woli mojej? Czyż i ty także trzymasz z Hiszpanami, Anglikami, z panią de Chevreuse i królową? Najjaśniejszy panie, z westchnieniem odezwał się kardynał, sądziłem, że mogę być wolny od podobnego podejrzenia. Panie kardynale, rozumiesz mnie, ja chcę tych listów. Jeden byłby tylko na to sposób. Jaki? Powierzyć to zadanie wielkiemu kanclerzowi, panu Seguier. Rzecz ta najzupełniej wchodzi w jego obowiązki. Niech poślą po niego natychmiast. Musi on być u mnie w tej chwili. Kazałem go prosić do siebie, a wyjeżdżając do Luwru zostawiłem rozkaz, jeżeli się stawi, by zaczekał. Niech pójdą po niego bez zwłoki. Według rozkazu waszej królewskiej mości, lecz cóż? Lecz może królowa odmówi posłuszeństwa. Moim rozkazom? Tak, jeżeli nie będzie wiedziała, że pochodzą od króla. Ha! To aby nie miała wątpliwości, sam ją o tem uprzedzę. Wasza królewska mość niechaj nie zapomina, że czyniłem wszystko, co mogłem, aby zażegnać burzę. Tak, mój książę, wiem, iż nader jesteś względny dla królowej, może nawet aż nazbyt, i uprzedzam cię, że będziemy mieli do pomówienia o tem jeszcze później. Kiedy się waszej królewskiej mości podoba. Zawsze jednak szczęśliwy i dumny będę, poświęcając się dla zgody, którą utrzymać pragnę pomiędzy waszą królewską mością i królową Francji. Dobrze, kardynale, dobrze. Lecz tymczasem poślij po wielkiego kanclerza, ja zaś idę do królowej. I otworzywszy drzwi prowadzące do jej apartamentów, udał się korytarzem prowadzącym do Anny Austriackiej.
Królowa otoczona była damami. Panią de Guimons, de Sablé, de Montbozon i de Guillot. W rogu pokoju siedziała pokojówka Hiszpanka Donna Estefana, która z nią przybyła z Madrytu. Pani de Guimons czytała głośno, słuchano jej z uwagą z wyjątkiem tylko królowej, która umyślnie prosiła o czytanie, aby udając, że słucha, mogła tem swobodniej puścić wodze własnym swoim myślom. Myśli te, choć ozłocone ostatnim odbłyskiem miłości, były niemniej smutne. Anna Austriacka pozbawiona była zaufania męża i prześladowana nienawiścią kardynała, nie mogącego jej przebaczyć odtrącenia najsłodszych jego uczuć. Widziała ona dookoła siebie upadających najbardziej oddanych jej ludzi, powierników najzaufańszych, najdroższych swoich ulubieńców. Zdawać by się mogło, iż posiada dar opłakany przynoszenia niedoli wszystkiemu, czego się tylko dotknęła. Przyjaźń jej dla kogoś była hasłem do prześladowań. Panie de Chevreuse i de Vernet skazane zostały na wygnanie. Laporte na koniec nie taił przed władczynią swoją, iż lada chwila spodziewał się uwięzienia. Kiedy właśnie najwięcej pogrążona była w ponurych i ciężkich myślach swoich, drzwi się otworzyły i wszedł król. W tej chwili umilkła lektorka, powstały damy i zapanowało milczenie głębokie. Król zaś bez najmniejszej oznaki grzeczności rzekł głosem wzburzonym, zatrzymując się przed królową. Pani, będziesz tu miała wizytę pana kanclerza, obarczonego przeze mnie sprawami, które ci opowie. Nieszczęśliwa królowa, której nieustannie grożono rozwodem, wygnaniem, a nawet sądem, zbladła pod powłoką różu, nie mogąc się powstrzymać od zapytania, lecz po co ta wizyta, najjaśniejszy panie? Co pan kanclerz powiedzieć mi może, czego by wasza królewska mość sam oznajmić mi nie mógł? Król, nic nie odpowiedziawszy, wykręcił się na pięcie, a w tejże chwili kapitan straży, pan de Guitaut, oznajmił wizytę kanclerza. Gdy ten się ukazał, król zniknął już poza drugimi drzwiami. Wszedł kanclerz, na pół uśmiechnięty, na pół zarumieniony wstydliwie. Ponieważ spotkamy się z nim jeszcze w ciągu opowieści naszej, nie zawadzi przeto, aby czytelnicy zawarli z nim znajomość. Kanclerz ów był uciesznym człowiekiem. Kanonik katedralny nazwiskiem de Roche-le-Mal, który był poprzednio pokojowcem kardynała, nastręczył go eminencji jako człowieka pewnego. Richelieu mu zaufał i dobrze mu z tem było. Opowiadano o nim przeróżne historie, a między innymi następującą. Spędziwszy burzliwie młodość, schronił się do klasztoru, aby czas jakiś przynajmniej pokutować za wybryki lat młodzieńczych. Lecz wchodząc w to święte miejsce, biedny pokutnik nie mógł tak szybko zatrzasnąć drzwi za sobą, aby namiętności, przed którymi zmykał, nie wdarły się tam z nim razem. Nagabywany też był przez nie ustawicznie, a przełożony, któremu się ze stanem swym zwierzał, chcąc ustrzec go, o ile to było w jego mocy, polecił mu dla odpędzenia czarta kusiciela szukać ucieczki w sznurze od dzwonu, chwytać za niego i dzwonić co sił na trwogę.
Na odgłos dzwonu zwiastującego, iż pokusy oblegać zaczynały jednego z braciszków, mnisi uprzedzeni o przyczynie alarmu winni byli całym zastępem udawać się na modlitwę. Spodobała się ta rada przyszłemu kanclerzowi. Począł więc odpędzać złego ducha nawałem modłów mnisich, lecz diabeł niełatwo da się usunąć z miejsca, które zajął i w miarę podwajania egzorcyzmów potęgował nagabywania swoje, także dzwon bił na trwogę we dnie i w nocy, oznajmiając ciągłe pokusy, jakim podlegał pokutnik. Mnisi pozbawieni zostali spoczynku. We dnie nic nie robili innego, tylko biegali do kaplicy w górę i na dół z powrotem po schodach, w nocy zaś, prócz ostatniej godziny kanonicznej i jutrzni, 20 razy jeszcze z łóżek zrywać się musieli, bijąc zawzięcie czołem o kamienne tafle celi klasztornej. Nie wiadomo, czy diabeł opuścił stanowisko, czy też mnisi się zmęczyli dość, że po upływie 3 miesięcy pokutnik na nowo ukazał się w świecie z reputacją najstraszliwszego opętańca, jaki był kiedy na ziemi. Wyszedłszy z klasztoru, został urzędnikiem. Otrzymał prezydenturę z biretem po śmierci wuja, przyłączył się do partii kardynalskiej, co było dowodem niepośledniej przenikliwości, i został nareszcie kanclerzem, służąc gorliwie jego eminencji w nienawiści jego przeciw królowej matce i zemście przeciw Annie Austriackiej, podżegając sędziów w sprawie de Chalais, nareszcie obdarzony zupełnym zaufaniem kardynała, na które zasługiwał należycie, dostąpił niezwykłego polecenia i aby je spełnić, stawił się u królowej. Anna Austriacka jeszcze stała, gdy wszedł, lecz zaledwie go ujrzała, usiadła znowu na fotelu, dając znak damom, aby zajęły swoje miejsca na taburetach i poduszkach, i tonem wyniosłym zapytała. Czego żądasz, mój panie, w jakim celu tutaj przychodzisz? W imieniu króla, bez urazy waszej wysokości, przychodzę odbyć szczegółową rewizję w papierach pani. Jak to? Rewizję w moich papierach do mnie należących, ależ to niegodne. Zechciej mi pani wybaczyć, lecz w tym razie jestem tylko narzędziem, którym posługuje się król. Wszak był tu przed chwilą i czyż nie oznajmił pani, abyś była przygotowaną do tych odwiedzin? Rewiduj więc pan. Widocznie jestem zbrodniarką. Estefano, daj klucze do moich stolików i biurek. Dla formy jedynie przejrzał kanclerz sprzęty, bo dobrze o tym wiedział, że nie tam królowa ukryła list dnia tego pisany. Gdy po razy 20 otwierał i zamykał szufladki biurka, trzebaż było nareszcie, pomimo doznawanego wahania, raz już przystąpić do zakończenia tej sprawy, czyli do zrewidowania samej królowej. Zbliżył się więc kanclerz do królowej i tonem mocno niepewnym, z wyrazem wielkiego zakłopotania rzekł: a teraz pozostaje mi do spełnienia rewizja najgłówniejsza. Jaka? Zapytała królowa, nie rozumiejąc, a raczej nie chcąc rozumieć.
Jego królewska mość jest pewny, iż list był przez panią pisany dnia dzisiejszego. Wie o tem, iż nie został wysłany według adresu. Listu tego nie ma ani w stoliku, ani w szufladkach biurka, a jednakże musi gdzieś być. Śmiałżebyś podnieść rękę na swoją królową? Odezwała się Anna Austriacka, wyprostowawszy się dumnie, mierząc kanclerza oczami nieledwie groźnymi. Pani, jestem wiernym poddanym króla i spełniam wszystko, co on mi rozkaże. A, więc tak. Szpiegi pana kardynała sprawili się dobrze, prawda? Pisałam dziś list, który nie został wysłany. List ten znajduje się tutaj. I przyłożyła piękną rękę do stanika. A zatem oddaj mi pani ten list, rzekł kanclerz. Oddam go tylko królowi, odparła Anna. Pani, gdyby król był chciał, aby list jemu został wręczony, sam by go zażądał, ale powtarzam, iż mnie polecił upomnieć się o list, a gdybyś mi go pani nie oddała, to co? Musiałbym go wziąć sam. Jak to? Co pan chcesz przez to powiedzieć? Że rozkazy mi dane sięgają daleko i że upoważniony zostałem do szukania papierów podejrzanych przy własnej osobie waszej wysokości. Co za ohyda! Zawołała królowa. Zechciej więc pani postępować zgodniej. Postępek ten jest gwałtem nikczemnym, czy wiesz o tem, mój panie? Wybacz mi pani, tutaj król tylko rozkazuje. Ja tego nie zniosę. Nie, nie umrę raczej, a nie zezwolę na to! Krzyknęła królowa, w której zawrzała krew hiszpańska i austriacka. Kanclerz skłonił się głęboko i w widocznym zamiarze spełnienia poleconej mu czynności z miną pachołka katowskiego podszedł do Anny Austriackiej, z której oczu trysnęły łzy wściekłego bólu. Królowa była, jak powiedzieliśmy, piękna niepospolicie. Zlecenie dane kanclerzowi było nader delikatnej natury, lecz król z niesłychanej zazdrości o Buckinghama doszedł już do takiego zaślepienia, że o nikogo więcej nie był zazdrosny. Bez wątpienia, iż Seguier szukał w tej chwili oczami sznura od owego pamiętnego dzwonu, nie mogąc go jednak znaleźć, pogodził się z losem i wyciągnął rękę w kierunku tym, gdzie, jak mówiła królowa, znajdował się list. Anna Austriacka skoczyła w tył tak blada, jak gdyby śmierć jej zajrzała w oczy i aby nie upaść, wsparła się lewą ręką na stojącym poza nią stole, prawą zaś wydobyła z zagorsu list i podała go kanclerzowi. Oto list, weź go pan, zawołała urywanym i drżącym głosem. Zabierz go i uwolnij mnie od wstrętnej swojej osoby.
Kanclerz, drżąc ze wzruszenia łatwego do pojęcia, wziął list, skłonił się do ziemi i wyszedł. Zaledwie drzwi się za nim zamknęły, królowa na pół zemdlona upadła na ręce otaczających ją kobiet. Kanclerz zaniósł list królowi, nie przeczytawszy z niego ani słówka. Król drżącą ręką go pochwycił, daremnie dopatrując adresu, zbladł okropnie, otworzył go zwolna i poznawszy z pierwszych wyrazów, iż pisany jest do króla hiszpańskiego, przeczytał go skwapliwie. Zawierał on plan przeciw kardynałowi. Królowa namawiała brata swego oraz cesarza austriackiego, aby pod pozorem urazy ku Richeliemu za jego politykę, której wiekuistą dążnością było poniżenie domu austriackiego, wypowiedzieli Francji wojnę i postawili za warunek pokoju odprawę kardynała. Lecz w liście tym o miłości nie było nawet wzmianki. Król uradowany kazał się dowiedzieć, czy kardynał znajduje się jeszcze w Luwrze. Odpowiedziano mu, że w gabinecie do pracy oczekuje na rozkazy jego królewskiej mości. Król udał się do niego niezwłocznie. Słuchaj, książę, rzekł doń, miałeś słuszność, a ja byłem w błędzie. Cała intryga opiera się na polityce, a o miłości w liście tym mowy nie ma wcale. Chodzi tu natomiast o ciebie. Kardynał wziął list i czytał z wielką uwagą, a skończywszy go powtórnie jeszcze przebiegł. A co? Odezwał się. Widzisz teraz, najjaśniejszy panie, do czego są zdolni nieprzyjaciele moi. Dwiema wojnami ci grożą, jeżeli mnie nie usuniesz. Doprawdy. Najjaśniejszy panie, na twojem miejscu będąc, ustąpiłbym naleganiom tak potężnym, a ja czułbym się wielce szczęśliwym, usuwając się od moich spraw. Co ty wygadujesz, książę? Mówię, najjaśniejszy panie, iż tracę zdrowie w tych uciążliwych walkach i wiekuistej pracy. Mówię, iż prawdopodobnie nie będę mógł przenieść trudów przy oblężeniu Rochelli i lepiej byłoby mianować na moje miejsce pana Kondeusza lub de Bassompierre'a lub wreszcie jakiegoś dzielnego człowieka, któremu z zawodu wypada prowadzić wojnę, a nie mnie, człowieka duchownego, którego nieustannie od powołania mego odrywają ku rzeczom, do których żadnej nie mam zdolności. Będziesz przytem szczęśliwszym, najjaśniejszy panie, w wewnętrznych swoich stosunkach i nie wątpię, iż nie mniej wielkim pozostaniesz dla obcych. Mości książę, rzekł król, rozumiem. Bądź spokojny. Wszyscy wymienieni w tym liście ukarani będą, jak na to zasługują, nawet sama królowa. Co mówisz, najjaśniejszy panie? Boże, uchowaj, aby z mojej przyczyny królowa miała doznać najmniejszej choćby przykrości.
Zawsze mnie poczytywała za swego nieprzyjaciela, najjaśniejszy panie, chociaż wasza królewska mość zaświadczyć by mogła, jak wytrwale stawałem w jej obronie. Nawet przeciw tobie, panie. O, gdyby cię, najjaśniejszy panie, zdradzała pod względem czci, to coś innego zupełnie. Pierwszym bym wtedy powiedział królu, bądź bez litości, bądź nieubłagany dla występnej. Na szczęście nie ma tego wypadku, jak nowe zdobyłeś dowody, najjaśniejszy panie. To prawda, rzekł król, i jak zawsze, tak i tym razem miałeś słuszność, panie kardynale, lecz królowa niemniej na mój gniew zasługuje. To ty, najjaśniejszy panie, jej gniew ściągnąłeś na siebie i nie dziwiłbym się doprawdy, gdyby poważną urazę żywiła do waszej królewskiej mości. Najjaśniejszy panie, postąpiłeś z nią tak surowo. Zawsze tak postępować będę z moimi i twoimi, książę, wrogami, choćby najwyższe zajmowali stanowisko i choćby mi przez to groziło największe niebezpieczeństwo. Królowa jest moją, lecz nie twoją nieprzyjaciółką, najjaśniejszy panie. Przeciwnie, jest przywiązaną małżonką, uległą i bez zarzutu. Pozwól mi więc, najjaśniejszy panie, wstawić się za nią do waszej królewskiej mości. Niechaj się upokorzy i pierwsza do mnie przyjdzie. Przeciwnie, najjaśniejszy panie, od ciebie powinien wyjść przykład. Pierwszy zawiniłeś, gdyż sam posądziłeś królową. Ja? Pierwszy krok tam zrobić? Nigdy! Najjaśniejszy panie, błagam cię. Zresztą, jak się do tego wziąć? Sprawiając jej, najjaśniejszy panie, jaką przyjemność. Jakąż? Dać bal na przykład. Wiesz przecie, najjaśniejszy panie, jak królowa lubi taniec. Zaręczam ci, iż uraza jej nie wytrzyma tej próby. Panie kardynale, wiesz przecież, że nie jestem za uciechami światowymi. Tem więcej będzie ci wdzięczna królowa, znając twój wstręt do zabaw, najjaśniejszy panie. Zresztą będzie to dla niej sposobność włożenia tych pięknych zapinek diamentowych niedawno jej przez waszą królewską mość w dzień imienin ofiarowanych, w które ustroić się nie miała dotąd sposobności. Zobaczymy, panie kardynale, zobaczymy, odrzekł król, który z radości, iż znalazł królową winną występku, o który niewiele się troszczył, a niewinną grzechu, którego mocno się obawiał, gotów był się z nią pogodzić. Zobaczymy, ale na honor nadto pobłażliwym jesteś, panie kardynale. Najjaśniejszy panie, odezwał się kardynał, surowość pozostaw ministrom, pobłażliwość zaś jest cnotą królewską. Posługuj się nią, a zobaczysz, iż dobrze ci z tem będzie. To rzekłszy, kardynał, słysząc zegar wydzwaniający godzinę 11, złożył ukłon głęboki, prosząc króla o pozwolenie oddalenia się i błagając go, aby się pojednał z królową.
Anna Austriacka, która po przejęciu tego listu spodziewała się wymówek, mocno była zdziwiona, widząc nazajutrz króla usiłującego się z nią pojednać. Pierwsze jej uczucie było odpychające. Duma kobiety i godność królowej tak okrutnie były w niej obrażone, iż zrazu przyjść do siebie nie mogła, lecz pokonana radami swych dam przybocznych, zgodziła się na koniec, aby pozornie chociaż puścić to wszystko w niepamięć. Król skorzystał z chwili sposobnej, aby jej oznajmić, iż nosi się z myślą wydania wielkiego balu. Wszelka rozrywka była tak niezwykłą rzeczą dla biednej Anny Austriackiej, iż na zapowiedź tę, jak nie mylił się kardynał, zniknął ostatni cień urazy, jeżeli nie w sercu, to przynajmniej na pięknym jej obliczu. Zapytała o dzień, na jaki uroczystość była oznaczona, lecz król jej odpowiedział, iż należało mu wpierw porozumieć się pod tym względem z kardynałem. W istocie król zapytywał codziennie kardynała, kiedy będzie ów bal i zawsze zwlekał pod różnymi pozorami z oznaczeniem dnia tego. Upłynęło tak dni 10. W tydzień po zajściu przez nas opowiedzianym kardynał otrzymał list opatrzony marką z Londynu, zawierający kilka wierszy następującej treści. Mam je, lecz ruszyć się nie mogę z Londynu dla braku pieniędzy. Proszę przysłać mi 500 pistolów. W 4 lub 5 dni po ich odbiorze stanę w Paryżu. W dniu, kiedy kardynał odebrał ten list, król powtórzył znów pytanie zwykłe. Richelieu policzył na palcach i rzekł sobie w duchu: przybędzie tu w 4 lub 5 dni po odbiorze pieniędzy, a że pieniądze tyleż czasu idą, wszystko zatem wyniesie dni 10. Przypuśćmy jeszcze wiatr przeciwny, wypadki nieprzewidziane, dolegliwości kobiece, a przeciągnąć się to może do dni 12. I cóż, mości książę? Odezwał się król. Czy już obliczyłeś? Już, najjaśniejszy panie. Dziś mamy 20 września. Urzędnicy miejscy wydadzą ucztę 3 października. Najwyborniej się więc składa. Nie będzie to wyglądało, że pragniesz powrócić do królowej, najjaśniejszy panie. A po chwili dodał, ale najjaśniejszy panie, zechciej nie zapomnieć i powiedzieć królowej z powodu balu, iż pragniesz zobaczyć, czy jej do twarzy w owych diamentowych zapinkach.
Zapraszam do subskrypcji kanału naszeczytanie.pl.